Elon, jak wiecie, sporo się dzieje w kryptoświecie. Dzisiaj zapraszam Was na mój blog. Tutaj pojawił się najnowszy artykuł na temat właśnie kolejnego możliwego airdropu dla stejkujących osmo. Może jeszcze tutaj zdążymy to odebrać, ponieważ ja dopiero dzisiaj zdelegowałem sobie Osmo do tych dwóch delegatorów, którzy są tutaj wymienieni. Jest to Binary Holdings i Friends Validator. Ogólnie dla tych walidatorów, dla osób, którzy korzystają właśnie z tych walidatorów, mają być rozdane tokeny. Jest oczywiście tutaj trochę więcej możliwości, aby otrzymać te tokeny, bo osoby, które używały Uniswapa, też mogą właśnie otrzymać takie tokeny. Zapraszam Was na mój blog, przeczytać tu sobie tą informację. Ja przedelegowałem część swoich Osmo właśnie do tych delegatorów, no i mam nadzieję, że złapię się na jakiś airdrop. To by było na tyle, szybka informacja dla Was. Pamiętajcie, dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek, aby mieć informacje o kolejnych możliwych airdropach, jak i innych informacjach na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!